Na YouTube Story, na shorta tak richtig moga nagrać ino 3 minuty. Toż jeszcze wōm terŏzki trocha rzekna, na TikToka moga dużyj, bez to niykiedy ucinŏ te filmy. Co jeszcze moga rzec? Dzisiej we piōntek żech bōł na tym rzykaniu, bo muslimy grōmadzōm sie we piōntek, Żydy we sobota, we szabat, chrześcijany we niedziela. Ja. No i kożdy muslim musi piyńć razy dziynnie rzykać. Niy ino we piōntek, dziynnie. Sōm godziny ustalōne, no tak tyż niy ma, że jak wybije tam, niy wiym, 12:23, no to tam może być kole tego. Ja, ale muezin nawołuje ze tego turmu, no tak richtig to je wszysko nagrane, to jŏ to tyż wciepowoł kajś na Instagramie. No i co? W piōntek majōm take ekstra rzykanie, tak jak żech pedzioł, kole godzinki to trwŏ. A tak to mogōm rzykać abo w meczecie, abo w chałpie, abo byle kaj. We arabskich krajach, no to kajś na ulicy rzykajōm i tak dalij. Tu normalnie toczy sie życie, tu na ulicy nikt niy rzykŏ, ale co mie tu zdziwiło? Podczas tego nabożyństwa chopy, bo żech widzioł na dole, baby były na wiyrchu, to niy wiym, włażōm, wyłażōm. Jedyn stoi, jedyn siedzi, jedyn bije pokłōny, jedyn sie bawi telefōnym, jedyn nagrywŏ filmy, jedyn knipsuje. No, take to je wszysko, take, no, połōnaczōne. Ja, no ale fajniste doświadczynie, tak to je. A tak jak żech pedzioł, tu ta religijŏ je tak liberalnie traktowanŏ. Musicie tyż wiedzieć, co tukej ze Albanije pochodzi ta piosynkarka Dua Lipa. Ôna potym sie przekludziła do Anglije, no ale stōnd pochodzi. No i ôna, z tego, co żech czytoł, niy wiym, eli to je prŏwda, je muzułmankōm. No widzicie, tak, no, niy wyglōndŏ jak stereotypowo jakoś muzułmanka, no ale niy wiym, eli to je prŏwda, bo ôna jakeś krzyżyki niykiedy nosi, wiadōmo, to je jakoś bardzij ôzdoba. No, tu to wszysko, jŏ tyż czytoł, co kiedyś krōl Albanije we miyndzywojynnym ôkresie jakoś to chyba przisiyngoł i na Koran, i na Biblijõ, choć bōł muslimym. No, multikulti. Tolerancyjŏ kōnfesyjnŏ. Katoliki, prawosławni, muslimy tukej żyjōm kole siebie.